Dzisiaj chcę odzyskać srebro ze styków, które dostałem w paczce od jednego z widzów, przy okazji testując nowy palnik, który ostatnio sobie kupiłem. Ale zanim się za to wszystko zabiorę, to zobaczcie, co wydarzyło się na złomowisku. Wywoziłem dzisiaj złom, bo troszkę już go się w warsztacie nazbierało. No i zobaczcie, co tutaj mi się trafiło. Jakieś wielkie maszyny, bo jest jedna, tam druga, trzecia i tu są ogromne transformatory. Tu jest olbrzymi. Są jakieś przekaźniki, jest płytka z tranzystorami U F O. No i aż pojechałem do domu po narzędzia, żeby to wszystko powykręcać. Niezły temat się trafił. Dobra, zobaczymy po wykręceniu, ile tego będzie, ile za to zapłacę, no i jaki będzie odzysk z tego. No ale to trochę później, zabieram się za robotę. Część już pozyskałem. Jeden wielki transformator tutaj, drugi, trzeci, czwarty, płytka, dwa przekaźniki, trzy przekaźniki i tu mały transformator. To zabieram w całości, już nie będę tu się bawił, bo to... O, jeszcze przewód do tego. Dobra, biorę się za tamtą, bo tam też jest jeden duży transformator i w tamtej chyba jest bliźniacza do tej. Dobra, rozkręcam. I kolejny wydobyty. Jeszcze ten jeden mi został. Muszę tą maszynę wyciągnąć. Tu jakaś tablica chyba sterująca od niej była. Tu jest jeszcze jeden. No i jeszcze się rozejrzę. Może coś ciekawego wpadnie. O, kurewsko ciężka. Że tak brzydko powiem. Ale transformatorek ładny. Dobra, działam. No i dobra, drugi uwolniony i jeszcze wiecie co? Udało mi się ze środka te blachy wystukać. Użyłem kawałek rurki, kątownika i udało się także dwa same uzwojenia. No i praktycznie mam te trzy maszyny ogarnięte, ale muszę wam powiedzieć, że zobaczyłem w tej stercie złomu, zauważyłem jeszcze jeden taki fajny tutaj. Może uda mi się do niego dostać. To też jest właśnie jedna z takich maszyn, bo widzę podobną konstrukcję. Jak mi się uda, to wykręcę, jak nie, to trudno. No ale dzisiaj bardzo fajny strzał na złomowichu. No i dobra, udało mi się ją z hałdy wytargać. Jest tu też płyteczka, a na płytce też są, zobaczcie, transformatory U F O. Także super. Cztery śrubeczki, czy nawet trzy i będę miał go na wierzchu. Super. Okej, mam już wszystko spakowane do torby, ale powiem wam, że <laughs> nie mogę jej podnieść. Nie wiem, czy mi nie pęknie po drodze do wagi. Dobra, zobaczymy, ile to wszystko waży. Wyjeżdżam właśnie ze złomowiska. Waga wskazała trzydzieści pięć kilogramów. Zapłaciłem za to osiemdziesiąt siedem złotych, bo po dwa pięćdziesiąt za kilogram. Ale ja nie wiem, mi się wydaje, że tam jest więcej niż trzydzieści pięć kilogramów. No, ciężkie torby już <laughs> miałem okazję nosić. No i wydaje mi się, że tam jest więcej. Zaraz to wrzucę na wagę w warsztacie. No ale zobaczymy. A, swoją drogą, złomu wywiozłem dzisiaj za równą stówkę, więc trzynaście złotych jeszcze zostało na czysto. Dobra, jadę z tym do warsztatu, wrzucę to na wagę.
No i zobaczymy, czy jest zbieżność, czy rozbieżność wag. A jednak się zgadza, trzydzieści pięć i pół kilograma. No i zobaczymy, jaki będzie odzysk miedzi z tych transformatorów. No ale to w następnym odcinku, a teraz wracamy do odzysku srebra i testu palnika. Całość dzisiejszego materiału waży dokładnie dwa kilogramy dwieście dziesięć gramów. Te płytki są z miedzi. Tu zdarłem sobie wierzchnią warstwę szlifierką. Zarówno jedne, jak i drugie ładnie przebłyskują na pomarańczowo. Dlatego fajnie, to już dwa kilogramy miedzi. A jeśli chodzi o styki, ja już je sprawdzałem, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że te właśnie blaszki, nazwijmy to na potrzeby filmu groszkami, mogą być wolframowe. Ja sobie jeszcze raz sprawdzę to cieczą probierczą, bo wcześniej sprawdzałem tak na szybko, no ale zobaczmy. Tutaj mam jeden styk dobrze wyczyszczony i potraktuję to cieczą probierczą. Tak samo ten. Też mam dobrze wyczyszczony tutaj ten groszek. No i zobaczcie, tutaj bardzo ładnie zabarwiło się na mocny brązowy kolor. Naprawdę mocny, tak? Jak reaguje właśnie ciecz probiercza ze srebrem. Tutaj jednak ten kolor jest mniej intensywny. Kamera tego nie oddaje niestety, no ale gołym okiem widać, że tak jakby tutaj było srebro, a tutaj jednak nie, chociaż kolor może wskazywać, że tak. Zobaczymy, jak to będzie. Wolfram reaguje z silnym magnesem. No a jak będzie, to się okaże dopiero po odpaleniu. No i zobaczymy, czy ten mój nowy palnik poradzi sobie bez odcinania, bez pomniejszania tych blaszek. No i zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądało. Dobra, przenoszę się z tym na zewnątrz i działam. Zacznę od tych mniejszych, bo myślę, że one powinny schodzić szybciej. No ale to się zaraz okaże. Odpalam palnik i działam. No i zobaczcie, parę sekund i pierwszy odpalony.
Także palnik daje radę. Zobaczymy, jak będzie z tymi większymi. Ułożyłem je blisko siebie, żeby jedne od drugich się nagrzewały. Jest kolejny. Następny. Całkiem nieźle to idzie. Na pewno byłoby szybciej, jakbym poodcinał blisko tych groszków. No ale właśnie chciałem sprawdzić ten palnik, czy sobie poradzi. No i sobie radzi. Myślę, że tym zwykłym palnikiem, takim tym najzwyklejszym, myślę, że byłoby ciężko. Druga sprawa, że w tej chwili na zewnątrz jest siedem stopni na plusie, więc pogoda też nie sprzyja takiemu odpalaniu. No ale jakoś to idzie. Dobra. Robię je wszystkie do końca, a później biorę na warsztat te większe. Parę minut i groszki odpalone. Teraz zobaczę, czy tak samo łatwo pójdzie z tymi większymi.
Odpaliłem sobie cztery i moje spostrzeżenie jest takie, że zdecydowanie dłużej trzeba grzać ten styk, ale palnik sobie radzi, bo jednak odpala. No i znowu powtórzę, że zwykły palnik nie dałby absolutnie rady. Tutaj też bardziej ekonomicznie by było po prostu poodcinać te, te styki, poprzecinać nawet na pół te blaszki i na pewno byłoby szybciej i sprawniej. No ale dobra, te pięć już dokończę tym sposobem. No i zobaczymy później, czy one są magnetyczne, czy nie są. I jeszcze raz posprawdzamy. Zrobione. Cały proces nie trwał zbyt długo, a teraz zabieram to do warsztatu, no i zrobię test magnesem. No i chwila prawdy. Mam tutaj mały, ale bardzo mocny magnes neodymowy. No i sprawdźmy, czy te groszki będą się do tego magnesu przyczepiały. No, te mniejsze w ogóle. I te większe także, czyli wynika z tego, <laughs> że to jest srebro. Ale najlepszym testem byłoby wrzucić to do tygla, później do pieca i spróbować przetopić. No bo srebro topi się w temperaturze troszkę ponad dziewięćset stopni, a wolfram trzy i pół tysiąca stopni. Także jeśli się stopią, to znaczy, że srebro, a jeśli nie, to wolfram. Ale to może zrobię kiedy indziej. A teraz zważę to wszystko, no i zobaczmy, ile tego dokładnie jest. Waga przygotowana, wytarowana, więc ważę ten dzisiejszy urobek. Jednym szybkim ruchem przesypuję. No i jest czterdzieści sześć gramów. Na szybko licząc to około stu trzydziestu złotych. Do tego dwa kilogramy miedzi, kolejne sześćdziesiąt, czyli prawie dwieście złotych dzisiaj zasila warsztatową skarbonkę. Ostatnio też w komentarzach padło kilka pytań, co z inwestycją w dolara. No to aktualizuję. dwieście dziesięć zakupione fizycznie w kantorze jest i wpada kolejna stówka, ale tym razem na karcie Zen. Mam Zena i teraz tutaj będę kupował dolara, ponieważ jest szybciej. No i oczywiście ze sprzedażą też będzie szybciej. Średnia zakupu trzy sześćdziesiąt pięć, także myślę, że cena całkiem niezła. Jak widzicie, palnik sprawdził się świetnie, ale ja postanowiłem przeprowadzić jeszcze jeden mały test, bo coś mi jednak nie dawało spokoju. No i do takiego małego tygielka, gdzie już był trochę rozpuszczony boraks, wrzuciłem większy płatek i mniejszy płatek, który właśnie dzisiaj odlutowałem ze styków. No i muszę wam powiedzieć, że nie stopiło to się wszystko. Tutaj zostały z tego większego płatka, tutaj z mniejszego ta kosteczka, a z tego wytopiła się tylko taka kulka srebra. Tak czułem, że one nie są w pełni srebrne. Palnik bardzo ładnie i szybko wytopił srebro w taką kuleczkę w boraksie tym rozpuszczonym, w tej takiej mazi ładnie się uformowała i to jest srebro. A ta reszta już srebrna nie jest. I nie wiem, czy jest to wolfram, czy jest to co innego, ale nie chciało się stopić, więc temperatura za niska była tego palnika, a dla srebra jak najbardziej wystarczająca. Dlatego mam tylko taką kulkę srebra z dwóch właśnie tych płatków, większego i mniejszego. No dobra, to lecę do warsztatu, bo już trochę zmarzłem.
I zważę tą kuleczkę. I waga po raz drugi. Najpierw zważę takie same płatki, jak wrzuciłem do tygla. dwa przecinek siedemdziesiąt cztery grama. A teraz tę kulkę srebra, którą udało się z nich wytopić. zero przecinek sześćdziesiąt jeden. Nie wiem, co o tym myśleć.